Bądź mną, wyprowadź się od starych, właściciel mieszkania wstawia ci zmywarkę. Kup kostki do zmywarki, umyj naczynia, zostają na nich zacieki. Dowiedz się, że musisz kupić też sól do zmywarki, żeby nie było tych śladów. W sklepie tylko opakowania po 9000 kilo za 9000 złotych. Nie potrzebujesz aż tyle i nie chcesz wydawać hajsu. Pojedź do rodziców na obiad, odsyp sobie od nich trochę soli do torebki, bo oni też mają zmywarkę. Wracaj do domu, stój na przystanku, pal szluga. Sam skręcam. Podjeżdżają bagiety nieoznakowanym samochodem. Co pan tam pali? Szlugę. Bagieta wącha. Wszystko ok, ale jak już się zatrzymaliśmy, to pan jeszcze kieszenie i plecak pokaże. Wyciągają ci z plecaka torebkę z solą do zmywarki. O, no to teraz to masz, młody, przejebane. W11 odbiór. Podeślijcie chłopaków na Jana Pawła II, mamy tu zdarzenie. Tłumaczenie nic nie pomaga. Po 5 minutach trzy bagietowozy, wszyscy ludzie na przystanku patrzą, ty w kajdankach, sześć bagieciarzy stoi dookoła. Mariusz, weź rzuć okiem, bo ty na tym szkoleniu byłeś, ile tego jest? No, Bogdan, ze 100 gramów będzie, amfetamina albo mefedron, albo nawet koks. Idziesz do pierdra prosto, rozumiesz, skurwysynu? Prokuratora ci od razu da sanki za coś takiego, kumasz, chuju? Do września w areszcie posiedzisz. Ale panie bagietmajstrze, to naprawdę sól czanów do zmywarki, mnie nie oszukasz, 10 lat w policji robię, gnoju jebany. Jedziecie na komisariat, całkowite przeszukanie, te słynne przysiady, pozdro dla kumatych. Przykuty do krzesła, na wadze wychodzi 120 gram soli do zmywarki lub jak kto woli mefedronu. Znasz Robsona? Znasz Cygana? Znasz Siwego? Dla kogo latasz? Skąd to kurwa masz? Plaskuny na mordę, kopanie po kostkach, opowiadanie, jak mi pod celą spreparują anus. Zebrałem się pół komisariatu, wszyscy opowiadają, jaki zaraz wpierdol dostanę, jak się nie przyznam do posiadania narkotyków i nie powiem, skąd mam. Wszyscy grożą, ile lat będę siedział w więzieniu, ja już kurwa łzy w oczach, przychodzi jakiś komendant. A co tu się dzieje? Złapaliśmy wielkiego handlarza, panie komendancie. Drzyj mordę, że przyrzekasz, że to sól do zmywarki. No jak dla mnie to faktycznie sól. Kilka dni temu sam dosypałem, ale trzeba do badań do laboratorium. Perspektywa siedzenia w sztumie, aż będą wyniki badań z laboratorium. Powiedz, że możecie pojechać do domu, do starych i porównać, komendant mówi, żeby tak zrobić. Jedziesz komisyjnie z czterema bagietmajstrami do starych. Ty Mariusz, tylko musimy na Oriencie, bo może gnój nas chce w pułapkę wziąć. Jak wchodzicie do starych, to bagiety ręce mają na kaburach. Pani Gałecka, przeszukanie. Pani pokaże sól do zmywarki. XDDDDD. Starzy oszołomieni, jakby się piwa napili. Matka pokazuje sól, wygląda tak samo, atmosfera się trochę uspokaja. Bagietmajstrzy myślą, ale skąd ja mogę wiedzieć, czy pani też tu kokainy nie trzyma, czo?
Słodki Jezu, PNG. Jedziesz z matką, ojcem i czterema policjantami do sklepu, komisyjnie kupujecie paczkę oversoli 9000 kilo za 9000 złotych. Mandoliny ludzi przy kasie, jak 7 osób, w tym 3 bagiety, kupują paczkę soli, najlepszej, XD. Bagiety wsypują trochę na maskę radiowozu, takie same jak to z plecaka i to z domu. <laughs> Sorry młody, sam rozumiesz, że to podejrzanie wyglądało, nie? XD. Oddaj sól starym, wróć do domu, postanów zmywać ręcznie do końca życia.